Książęta Edomu. Pogwałciwszy swój święty obowiązek zachowania czystej rasy, Ezaw przeniósł się na górę Seir, terytorium Kananejczyków, i rozpoczął życie pośród nich. Kiedy jego rodzina powiększyła się i prosperowała wśród Kananejczyków, Edomici stali się klanem rządzącym. Rozdział 36 przedstawia nam genealogię potomków Ezawa Edoma. Oto potomkowie Ezawa, czyli Edomu. Ezaw wziął sobie żony spośród mieszkanek Kananu. Adę, córka Elona Chetyty, Oholibamę, córka Chiwity imieniem Ana, wnuczkę Sibeona i Basmat Izmaelitkę, siostrę Nebajota. Ada urodziła Ezawowi Elifaza, Basmat Reuela, a Oholibama urodziła Jeusza, Jalema i Karacha. Są to synowie Ezawa, którzy mu się urodzili w kraju Kanan. Ezaw, zabrawszy swoje żony, synów i córki, całą czeladź swego domu, swoją trzodę i wszystkie zwierzęta oraz całe mienie, które sobie nabył w Kananie, udał się do ziemi Seir, daleko od swego brata Jakuba, gdyż zbyt liczne mieli stada, aby mogli być razem. Kraj, w którym przebywali, nie mógł im wystarczyć ze względu na ich mienie. Ezaw osiedlił się na wyżynie Seir. Ezaw to Edom. Tu zakończymy sesję YouTube'a. Zapraszam z linku. Można wejść i posłuchać reszty.